Witam, mam na imię Witek. W tej prezentacji pokażę, w jaki sposób przerobić i dostosować program do własnych wymagań czy też własnych zastosowań. Dla przykładu przerobię program do zarządzania dokumentami na system zarządzania kontaktami z klientami, czyli tak zwany C R M. Mam tu szablon, szablon takiego programu do zarządzania dokumentami. Zmienię nazwę od razu na C R M. Następnie otwieram go. <clears throat> Mamy tu, mamy tu moduł zarządzania dokumentami. Aby, aby przerobić ten moduł, wchodzimy w panel konfiguracyjny. Mamy tu jeden moduł dokumenty. Zmieniamy jego nazwę na C R M. Zmieniamy również podmiot tego modułu. Zamiast dokumenty będzie to klienci. Zmieniamy liczba mnoga dla klienta, znajdź klienta. Klienta, OK. Widzimy, że już zatwierdzimy. Następnie zmienimy, zmienimy tu e, zakładki, które, które dotyczą tego podmiotu. Posłużę się tu ściągawką. Będą tu takie zakładki jak klienci, osoby, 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 to jest kontakty, sprzedaż, kontakty, sprzedaż, towary, zadania, towary, zadania, powiedzmy zgłoszenia, serwis, serwis, sprawy, dokumenty, sprawy, dokumenty, okazje i taka dodatkowa potrzeby. Dodajemy ją w ten sposób, że wpisujemy w linii dodawania nazwę i zatwierdzamy, wciskając klawisz strzałki w dół. I mamy dodatkowy moduł. Może ikona pozostanie ta sama. Tu mamy wszystko, także tu możemy zatwierdzić to wszystko. Zobaczmy, jak to wygląda po ponownym uruchomieniu tego systemu.
Mamy tu już moduł klienci oraz zdefiniowane zakładki dla, dla modułu C R M. Dobrze, teraz skonfigurujemy sobie dalsze właściwości. Mamy klienci, musimy tu zdefiniować odpowiednie kolumny dla klienta. Ja tu odznaczę, odznaczę pewne kolumny. To są standardowe, to jest standardowy zestaw kolumn. Tu pewne rzeczy nie są nam potrzebne po prostu. Podmiot, postęp, akcja, projekt. Możemy dodać status. Dobrze, tu już mamy kolejne. Dobrze, będzie tu kilka kolumn, które będą dotyczyć klientów, następnie osoby. To są, to też sobie, dobrze, ok, to, to, to osoby. Osoby mogą być, kontakty, przypomnienie standardowo. Może dodamy jeszcze projekt, akcja, miejsce, termin, zakończenie. I tak postępujemy z każdą następną, z każdą kolejną zakładką. Tu może jeszcze zdefiniuję sobie sprzedaż, żeby było wiadomo, że potrzebne to będzie coś takiego jak daty, miejsce oraz towary. Towary dotyczą, dotyczą sprzedaży. Na podstawie tych dwóch zakładek można definiować faktury, ale o tym w innej prezentacji. Także mamy tu już zdefiniowane, zdefiniowane zakładki. Tu można standardowo zarówno w formula, formularzu, jak i w zakładkach mamy podobne pola, ale powiedzmy formularz możemy rozszerzyć o jakieś dodatkowe pola, które niekoniecznie muszą występować w samym, samej liście. O, czyli mamy to. Teraz może musimy przystąpić do, do zdefiniowania na przykład informacji dodatkowych. Powiedzmy, że klientów, przy, dla klientów będzie to telefon. Tu, tu nie możemy zmienić, tu możemy, o, moment, może nie w tym. Zmienimy to później poprzez kliknięcie w innym module. O, także może pokażę inny sposób po prostu. Mamy tu, mamy tu informacje dodatkowe, czyli klikamy prawym przyciskiem myszy, otwiera nam się panel informacji dodatkowych i tu postaram się zmienić nazwy tych na powiedzmy telefon. Może Telefon oraz mail. Mail. I dodamy jeszcze dodatkowe pole, które będzie, powiedzmy, nazywało się N I P. N I P. Zapiszemy go do bazy. Już mamy dodatkowe informacje. Przejdźmy teraz do zmiany słowników dla klienta. Powiedzmy, jeśli mamy tu, mamy tu słowniki, mamy tu kilka, kilka wartości słownikowych, które dotyczyły, dotyczyły dokumentów. Usuwam sobie, powiedzmy, niepotrzebne. Tu jako rodzaj klienta będzie to, będzie to powiedzmy klient oraz partner. Partner. Mamy to już zatwierdzone. Przejdźmy może jeszcze na statusy. Tu również niepotrzebne wykasuję. Zostawmy sobie tu dwa, czyli będzie to klient stały, potencjalny. Mamy też zdefiniowane słowniki dla, dla tego klienta. Formularz widok, dobrze. Pola dodatkowe też zmienione. Kolumny. Zatwierdźmy to i przy, otwórzmy ponownie. Mamy też zdefiniowane pola dodatkowe, dodatkową jeszcze konfigurację formularza dla, dla danego klienta. Formularz powinien jeszcze zawierać coś takiego jak dodatkowe informacje oraz obrazek. To też zatwierdzimy, ponieważ w tej chwili mamy jedynie podstawowe informacje, a brakuje nam dodatkowych w formularzu. Uruchamiamy ponownie. Po kliknięciu widzimy, że możemy tu do-, dodać fotografię, czyli powiedzmy jakieś logo, czy informację graficzną o tej firmie czy kliencie. Mamy tutaj również zdefiniowane informacje dodatkowe. O, to w zasadzie wszystko. Widzimy, że tu również mamy zdefiniowane zakładki dolne. Jeśli ja przejdę, to widzimy, że otwiera nam się formularz do wprowadzania danych dla, dla odpowiednich zakładek.
Także to w zasadzie wszystko w uproszczeniu. W następnej prezentacji pokażę, jak na przykład dodawać własne inne moduły do takiego systemu C R M. Dodam tu takie moduły jak projekty czy też serwis. Dziękuję za uwagę.